Ponieważ zauważyłam, że w tym roku bardzo, bardzo dużo i bezinteresownie sobie pomagali. Pracowali wspólnie, wspólnie się uczyli, służyli sobie pomocą. Pracowało ich bardzo wielu. Niestety zostały wyróżnione tylko cztery osoby, które miały bardzo, bardzo, bardzo dużo godzin wypracowanych i były to godziny bardzo efektywne, godziny społeczne. Były to korepetycje bezpłatne dla uczniów z klas młodszych. I tutaj chcemy wyróżnić Klaudię Kobylińską. Wielkim podziękowaniem.
Pozwolicie Państwo, Klaudia, sekundkę, ja chciałam tylko przeczytać dedykację. Droga Klaudio, oczywiście każdy, każda następna osoba będzie miała inny tytuł, tak? <laughs> Musimy otworzyć drzwi i okna na radość w tym samym momencie, w którym się pojawia, gdyż nigdy nie przychodzi w niewłaściwej chwili. Życzę Ci, aby nigdy nie zgasła w Tobie chęć niesienia pomocy ludziom oraz aby tak, jak do tej pory doceniono Twoje starania i bezinteresowność. Niech spełniają się Twoje plany i marzenia, a życiowe wybory będą trafne i dają Ci satysfakcję. Bądź zawsze pełna wiary, nadziei na przyszłość oraz radości, bo człowiek stworzony jest do radości, a radość istnieje dla człowieka. Z podziękowaniem za pracę społeczną w Stowarzyszeniu Wolontariuszy Pomocna Dłoń, ja i pani dyrektor. Z taką samą dedykacją, ale z innym apostrofem. Drogi Krzysztofie, Krzysztof Wawryło. Następna dedykacja. Drogi Sugamie. I ostatnia z wyróżnionych osób. Drogi Bartoszu. Bartek Rogiewicz.
I os- ostatnie chyba, tak? Przynajmniej dla uczniów nagrody mm, dla sportmenek i sportowców za osiąganie bardzo wysokich wyników oraz godne reprezentowanie szkoły w gminnych, powiatowych i międzypowiatowych zawodach sportowych z życzeniami dalszych sukcesów dla Katarzyny Moniuszko, Justyny Węglińskiej i Agnieszki Górniak. Sportmenką roku została Agnieszka Górniak. Chłopców mamy trochę większy wybór, tak? Sportowców. Poprosimy na środek naszych sportowców, których chcemy wyróżnić. Aleksandra Remiszewskiego, Bartłomieja Bernata, Aksela Wachowiaka, Oskara Kosita, Jakuba Węglarza, Macieja Kalbarczyka, Marcina Strzeleckiego, Jakuba Urbańczyka, Patryka Paliwodę, Macieja Majmajewskiego i Piotra Lodzińskiego. Sportowcem roku szkolnego dwa tysiące jedenaście jedenaście dwanaście po podliczeniu wszystkich złotych medali został Jakub Węglarz.
Chciałam wyróżnić moją złotą Koszykarską, dlatego że po raz piąty z rzędu zdobyli chłopcy tytuł mistrza powiatu i reprezentowali nasze szkołę, naszą szkołę, naszą gminę, nasz powiat na y, strefie wrocławskiej. Także gratuluję wam, chłopaki.
I jeszcze podziękowanie za aktywne uczestnictwo w życiu społeczności szkolnej, zaangażowanie w powierzone zadania, bezinteresowną pomoc w organizacji imprez naukowych, kulturalno-wychowawczych, sportowych oraz inicjatywę w podejmowaniu samodzielnych działań. Dziękując, życzymy powodzenia i równie aktywnej działalności w nowej szkole. Klaudii Kobielińskiej, Agnieszka Górniak, Ola Gil, Sugam Mital, Mateusz Zydorczak, Bartosz Rodziewicz, Aksel Wachowiak, Krzysztof Wawryła, Sandra Stanisławczyk i Maciej Ewiak.